A jest teraz?
Ale ciemno.
Nie ma dalej. A nie, dobra jest. Co?
Co to się tak dobra. Lulu!
Weź na niego.
Nie, weź na siebie. Ała. Weź ledy zaświeć może. Chodź zaraz zajdę.
Ale Filip, zobacz sobie transmisję.
Nie, bo gram!
No co grasz? Weź na jedną stronę, nie klikaj tak, żeby go przemieniało. O, no, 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 no. A weź teraz powiedz.
Mówię coś.
Twój.
Dominik! Popanie.
A teraz weź.
Mówię coś.
Chyba.
Mówię coś!
Kurwa, co nie taką stronę. Wyjebić ten telefon stąd.
Mnie też nagrywa.
Filip, nie mów tego.
No widzę właśnie.
Ta z przodu nagrywa mnie.
Mhm.
No ta z przodu, no.
Bo Filip jest z dwóch stron nagrywany.
W ogóle jest? To na żywo?
Tak.
Coś jest?
Nagrywa. Bardzo dobrze. Ja nie wiem jak tego live. A jak live jest na prywatnym, to nikt nie wejdzie ci. Nawet ty nie wejdziesz właśnie. Nie publiczny.
No ale daj tego prywatnego. O, no właśnie.
Nie tu, weź. Weź, zejdź. O tak, tak. Dobra. Ty możesz przybliżać na kamerce?
Tak.
Nie, no to jednak nie ma sensu.
Jest sens, jakby się podłożyło coś mi.
Dobra, tak będzie git.
Mogę podłożyć?
Co?
To.
Tylko żeby to nie poleciało. Nie, bo tak telefon ci poleci.
Dobra. Czekaj, złotówkę może.
Nie, bo telefon ci może polecieć.
Nie.
Dobra, git jest.
Coraz lepiej.
Dobra, na razie zostaw tak. Zostaw tak na chwilę.
Wieżyczka się zbuduje.
Patrz, jak to się robi.
Ale ma złota.
Tak. Nie, czekaj, który to jest? Dobra.
Dobra, zabieram sobie.
Dobra, spoko. Dobra, wziąłem, zapisz. No Michał. Nagrywa to będę
Jestem na mogłeś pomyśleć.
Dobra, i zostaw tak.
Jest?
Odejdź. No pięknie jest.
O, teraz pięknie w sumie.
Weź tego tu. Dobra.
O, widzę tą transmisję na żywo. Ty głupi. A, pierdol, poczekaj tylko chwilę.
O, jeszcze to ja?
Tak.
Czemu? O, z lewej strony jeszcze można lekko to przyciąć.
Tak. O tutaj tak żeby pyk. Kurwa.
Proszę. Pierdol.